Ostatnia kartka, ale jeszcze trochę zostaje na jutro. Jak postąpić z dziewiętnastolatkiem, któremu zdarza się nie wrócić na noc, a jest na utrzymaniu matki? Ojciec nie żyje od czterech lat. Więc tu już jest dziewiętnastolatek, nie wiem, czy w Stanach to już jest pełnoletniusz, chyba dwadzieścia jeden lat jest pełnoletniość. Można zamknąć drzwi, dorobić dodatkowy zamek od wewnątrz i powiedzieć synowi, ja tu rządzę, ja, to jest mój dom, ja cię utrzymuję, wracasz na przykład do dwudziestej drugiej trzydzieści czy dwudziestej trzeciej, jeśli nie wrócisz, drzwi będą zamknięte do środka i sobie rób co chcesz, ale już z drugiej strony drzwi. Jeśli byś się dobijał, wzywam policję i wzywam. Poza tym bardzo można dużo ukrócić yy, pieniędzmi. Synu, jeśli będziesz nieposłuszny, będziesz mnie, nie będziesz mnie szanował, nie będziesz respektował moich zasad, także dyscyplinarnych, dostaniesz chleb z margaryną i wodę, i, czy herbatę czarną bez cukru i nic więcej. Reszta pytań jutro, a teraz pani Ewa przejmie jeszcze głos.